Nastroje we dwoje, kryzysy w związkach w obliczu zdrowia psychicznego. Taki jest tytuł warsztatu, który odbędzie się już trzeciego sierpnia we wtorek o godzinie siedemnastej i który to warsztat będę miała ogromną przyjemność poprowadzić. Na początku chciałabym zwrócić uwagę na właściwie cztery słowa, które są zawarte w tym tytule. Nastrój, we dwoje, kryzys i zdrowie psychiczne. Jak to rozumieć w ogóle w kontekście pary? Jak mówimy o parze, to zwykle mamy na myśli relację dwóch osób. I tak jest, no, zwykle dwie osoby tworzą właśnie związek, tworzą parę, natomiast to, co ważne i o czym należy pamiętać, to wtedy, kiedy dwie osoby nawiązują ze sobą jakąś relację, nawiązują też tak naprawdę, biorąc pod uwagę też większą ilość osób, czyli tutaj na przykład są w jakimś kontekście rodzinnym. Czasem bywa tak, że w, w, w życie dwójki ludzi zaangażowani są rodzice, zaangażowane jest rodzeństwo, zaangażowani są jacyś znajomi i to wszystko może wpływać na dynamikę tego związku. Poprzez takie zwiększanie świadomości na temat tego, jak taki proces zachodzi, można bardziej też przyglądać się temu i mieć jakby na uwadze to, co się dzieje pomiędzy dwójką osób. Tutaj mam na myśli takie sytuacje, kiedy na przykład ktoś bliski jednej z osób w parze doświadcza jakichś kryzysów, jakichś trudności, choruje. To wszystko może mieć wpływ na emocje. Drugim takim słowem, na które jakby zwróciłam uwagę i które jest zawarte w tym tytule, to jest nastrój. I myślę, że ważne byłoby, żeby powiedzieć też trochę o tym, czym jest w ogóle nastrój. Też jeżeli chcielibyśmy jakoś to zrozumieć w kontekście przeżywanych i doświadczanych emocji przez osoby, które są w związku. Możemy sobie wyobrazić, jakby przyrównać trochę to do morza, oceanu i do tego na przykład, jak wyglądają fale. Tak? Czasami są czarnogranatowe, są wzburzone, czasami są pięknie rozświetlone, błękitne, wręcz złociste, kiedy na przykład padają na nie promienie słońca. Natomiast mają swój określony jakby kolor i barwę, tak? Można powiedzieć barwę morską. Tak samo jest z parą. Ona ma jakiś określony nastrój, jakiś nastrój dotyczy tego związku, natomiast mogą się pojawiać różnego rodzaju emocje i one się pojawiają. I te emocje oczywiście na ten nastrój dwóch osób w związku i na dynamikę mają wpływ. Natomiast stałe jest jakby to, co jest takim specyficznym sposobem funkcjonowania i tym, co się dzieje w relacji pomiędzy dwiema osobami. Ważne też wydaje się takie nawiązanie trochę do tego, czym są kryzysy w związku i czy to jest to samo, co na przykład powszechnie rozumiane kryzysy jako coś takiego, co miałoby taką trochę negatywną konotację, byłoby czymś zbędnym, tak? Czasem kryzys może być czymś budującym, może być początkiem czegoś nowego. Możemy też tutaj zwrócić uwagę i zastanowić się nad tym, nad takim pojęciem, jakim są kryzysy, w ogóle kryzysy w życiu, tak? Czyli coś, co jest nieodłącznym elementem i, i, i zdarza się w życiu każdego właściwie. I jeżeli tak się dzieje, to bardzo dobrze, dlatego że osoba, która tak zwany kryzys życiowy przechodzi, może potem rozpocząć jakiś nowy etap. Tutaj mam na myśli takie sytuacje, gdzie na przykład kryzysowe może być dla pary, dla rodziny pojawienie się dziecka. Może to być taka sytuacja, kiedy dzieci właśnie już dorastają i wychodzą z domów rodzinnych. Wtedy następuje coś w rodzaju tak zwanego syndromu opuszczonego gniazda. Dwie osoby w parze muszą na nowo się jakoś określić, zastanowić, jakie są ich wzajemne oczekiwania, potrzeby, co dla nich ważne i jak w ogóle to życie dalej razem prowadzić. To, do czego chciałabym jeszcze nawiązać, jakby troszeczkę zapowiadając ten warsztat, to jest w ogóle temat zdrowia psychicznego, ale też w kontekście pary i relacji. Zdrowie psychiczne jest jednym z takich wymiarów zdrowia w ogóle, to znaczy trzy pozostałe wymiary to jest zdrowie fizyczne, zdrowie społeczne, zdrowie duchowe, natomiast zdrowie psychiczne, czyli zdrowie, które właściwie można byłoby określić jako taki zbiór emocji, myśli, jest jednym właśnie z tych elementów i jest to bardzo ważny element. I teraz jeśli chodzi, jak, jeśli chodzi o parę i jak to się w ogóle ma do, do funkcjonowania w parze, czasem tak się dzieje, że na przykład to zdrowie psychiczne zaczyna szwankować.
Czasem może to mieć związek z różnego rodzaju trudnościami, na przykład zmianami. I tutaj ważne byłoby, żeby podkreślić, że to nie chodzi tylko o takie zmiany, które można byłoby nazwać tymi zmianami na gorsze, ale też czasami to są zmiany na lepsze, na przykład awans w pracy jednej z osób, tak? To może absolutnie wpłynąć na dynamikę związku, może spowodować dużą zmianę na przykład w sposobie chociażby postrzegania partnera czy partnerki, tak? To może uruchomić jakieś różne oczekiwania wobec siebie samego. Wtedy też czasami potrzebna jest taka redefinicja własnych potrzeb i tego, co byłoby ważne w kontekście siebie samego, a co z kolei ma przełożenie na, na to, jak ta relacja się kształtuje. Czasami może być tak, że ta zmiana dotyczy na przykład prozaicznych rzeczy, zmiany miejsca zamieszkania, tak? Gdzie jedna z osób na przykład tworzących związek czy będących w relacji przeprowadza się i na przykład zostawia w innym mieście czy w innym kraju swoich rodziców, swoje rodzeństwo dorosłe. To również wymaga często, czasami nawet pracy, jakiegoś przyjrzenia się temu, co tak naprawdę się dzieje, jaki to może mieć wpływ na, na życie, na dalsze życie w związku. Kiedy w ogóle mówimy o byciu razem, to często zastanawiamy się, jak to dzieje się, że ludzie jakoś nawiązują ze sobą relacje, tworzą pary, albo w ogóle zwracają na siebie uwagę. I pewnie tutaj tych uzasadnień jest i teorii na ten temat jest bardzo dużo. To, o czym ja chciałabym powiedzieć dzisiaj i o czym no, będę mówiła troszeczkę więcej na, na tym warsztacie, który odbędzie się już niedługo, to są takie etapy w ogóle, przez jakie każdy związek przechodzi. To też nie jest tak, że te etapy są jakoś bardzo um, sztywne i chronologiczne, tak? To znaczy, że zawsze po tym pierwszym następuje ten drugi i tak dalej. Natomiast no, zwykle tak to bywa, że związek zaczyna się od tego, że dwoje ludzi zwraca na siebie uwagę i jakoś się w sobie zakochują, tak? Czy fascynują się sobą nawzajem. I to jest ten pierwszy, tak zwany pierwszy etap znajomości. No, trzeba pamiętać, że to jest trochę taki etap, który jakby jest zniekształcony, jeśli chodzi o postrzeganie drugiej osoby. Bardziej żyjemy wtedy w takiej sferze wyobrażeń, fantazji, często tego, co jakoś sami sobie myślimy, żebyśmy chcieli, żeby ta osoba miała, na przykład jeśli chodzi o cechy, I gdzieś tam bywa tak, że dostrzegamy coś, czego tak naprawdę nie ma, tak? Czyli żyjemy jakimś swoim wyobrażeniem o danej osobie. To jest często bardzo burzliwy czas. Chcemy kontaktu, chcemy spędzać jak najwięcej czasu z tą osobą. Mamy dużo wspólnych celów, planów na przyszłość, zainteresowań. Właściwie nic nam więcej do szczęścia nie potrzeba. Jesteśmy trochę w takim stanie, jakbyśmy byli, możemy tak sobie to wyobrazić, trochę pod wpływem jakichś czasami środków tak odurzających, które by powodowały mm, takie nawet bym powiedziała trochę nakręcenie, e, jeśli chodzi o emocje. To są emocje pozytywne. E, jesteśmy na tak zwanym często nawet, można to określić, haju, tak? Kiedy, kiedy właściwie no nic nas nie może z tego pozytywnego nastroju wytrącić i chcemy tylko przebywać z daną osobą. E, to też dochodzi do pewnego rodzaju idealizacji. Idealizujemy tego partnera, ale z czasem tak się dzieje, że gdzieś ten etap się trochę zaczyna zmieniać, tak? Czyli przechodzi w taką drugą fazę albo nie. Jeżeli nie przechodzi, no to na tym etapie związek się może skończyć. Natomiast jeśli przechodzi, no to nawiązuje się coś w rodzaju takiego większego porozumienia, intymności. Wiemy coraz więcej o sobie, zaczynamy sobie bardziej ufać, zaczynamy dostrzegać na przykład jakieś różnice. Czasami to są takie różnice, które właśnie nas fascynują, które nam się podobają, które uważamy, że mogłyby coś wartościowego do życia wnieść. Czasami to są takie różnice, gdzie dochodzimy do wniosku, że na przykład życie z taką osobą mogłoby być trudne i podejmujemy decyzję o rozstaniu. To jest druga faza. Czasem bywa tak, że właśnie od tej fazy na przykład związek się zaczyna, czyli tutaj mam na myśli taką sytuację, kiedy dwie osoby się przyjaźnią ze sobą i ta przyjaźń właśnie na którymś etapie, w którymś momencie powoduje, że fascynują się sobą i na przykład zakochują się w sobie i podejmują decyzję o tym, żeby rzeczywiście dalej być razem, już nie jako przyjaciele, ale na przykład jako para. Kolejnym etapem, jeśli chodzi o związek, jest zaangażowanie. To zaangażowanie często pojawia się wtedy, kiedy dwoje ludzi podejmuje decyzję o tym, że na przykład chcą tworzyć rodzinę, tak? Angażują swoje zasoby, energię, czas, często finanse na to, żeby tworzyć i budować coś wspólnego.
Bywa tak, że te etapy się ze sobą przeplatają, to znaczy może być tak, że na etapie zaangażowania również nagle zaczynamy się fascynować swoim partnerem, odkrywamy coś nowego. Na przykład może to być związane z wspólnym spędzeniem, atrakcyjnym spędzeniem czasu, wyjazdem. Ale też bywa tak, że pojawia się czwarty etap, czyli zobowiązanie. I to zobowiązanie, jeśli nie ma innych aspektów, które mogą być ważne dla dwójki ludzi, jakiegoś podtrzymywania wzajemnej atrakcyjności, szukania takich momentów czy takich obszarów, które dawałyby satysfakcję, no to może spowodować, że rodzi się frustracja na przykład. To z kolei może powodować już właśnie takie kryzysy w związku, które mogłyby na przykład przyczyniać się do rozpadu. I tutaj mam na myśli takie sytuacje, kiedy na takim etapie gdzieś na przykład dochodzi do zdrady jednego z partnerów. Ktoś wdaje się w relację z kimś innym, gdzieś rozpoczyna jakąś atrakcyjną dla siebie relację, która często też rozpoczyna się tą pierwszą fazą zakochania. No a to może mieć różne konsekwencje dla, dla związku. W ogóle to powstała taka dziedzina psychologii, która nawet nazywa się psychologią miłości i o tym wszystkim opowiada, tak? Tym wszystkim się zajmuje. Tam jest szereg badań na temat tego, jak ludzie łączą się w pary, jak potem związki funkcjonują, co z tego może wynikać. Dzisiaj chciałam powiedzieć tak bardziej w skrócie, jakoś zapowiadając to, co będzie niedługo za, za kilka dni. I pewnie ten temat jakoś bardziej pogłębimy, też wspólnie się nad nim pochylimy, zastanowimy się, co dla każdego z osób, które będą uczestniczyły w tym spotkaniu, może oznaczać związek, może oznaczać relacja, kryzys, zdrowie psychiczne w związku, problemy związku, a tych problemów może być dużo, mogą być różne źródła tych problemów. Tutaj warto też wspomnieć o takich ważnych kwestiach jak na przykład przemoc, uzależnienia, choroby psychiczne, kiedy choruje ktoś bliski. No ale też warto, żebyśmy pamiętali o tym, że dwie osoby oczywiście tworzą parę, ale potem jakby jeżeli podejmują decyzję o założeniu rodziny, no to ten kontekst się zmienia, pojawia się dziecko, może dzieci. I właściwie para zaczyna funkcjonować już nie tylko jako para dwójki niezależnych osób, ale na przykład jako para rodzicielska. To również może wpływać na dynamikę w związku. Zapraszam na warsztat.